Dobry wieczór, witam na pierwszej części pomeczowej konferencji prasowej. Jest z nami trener Lecha Poznań, pan Dariusz Żuraw. Panie trenerze, proszę o podsumowanie dzisiejszego spotkania.
No myślę, że nie było to dobre piłkarskie widowisko. Boisko było bardzo ciężkie, trudno było konstruować jakieś, jakieś dobre, konkretne akcje. My szybko straciliśmy bramkę, później staraliśmy się mm, grać do przodu, natomiast nie, nie kleiło nam się to dzisiaj tak jak, jak, jak wcześniej w tych meczach sparingowych. <clears throat> Udało się strzelić bramkę na jeden jeden i wydaje mi się, że tak z przebiegu gry to ten remis jest tutaj zasłużony dla obydwu zespołów. Dziękuję.
Dziękuję i pan Michał Zichlarz ze Sportu pyta, jak trener oceni dwa anulowane rzuty karne.
Ja ich jeszcze nie widziałem, tak szczerze mówiąc, więc e, trudno jest mi tutaj ocenić. No, wydawałoby się, że jak już sędzia gwizdże, jest blisko, no to, to e, no przynajmniej jeden z tych dwóch, który został podyktowany, e, będzie, ale takie decyzje, takie decyzje zostały podjęte i nam pozostaje tylko je zaakceptować.
Dziękuję bardzo trenerze za udział w konferencji.
Dziękuję.
Dobry wieczór, witam na drugiej części pomeczowej konferencji prasowej.
Dobry wieczór.
Jest z nami trener zabrzeńskiego Górnika, pan Marcin Brosz. Panie trenerze, Maciej Kał z redakcji Roosevelta osiemdziesiąt jeden pyta, czym spowodowana była zmiana Aleksandra Paluszka w przerwie meczu.
Taktycznie chcieliśmy tutaj zabezpieczyć prawą stronę, ee, ee, wprowadzając Przemka bardziej doświadczonego e, zawodnika, a zarazem chcieliśmy tutaj wzmocnić. Janisław bardzo ciężko pracował. E,
Czy ma pan uwagi do Norberta Wojtuszka za zbyt ryzykowną grę we własnym polu karnym? Jest tu na myśli sytuacja, gdzie sędzia dwukrotnie wskazał na wapno.
e, Trochę jak gdyby jeszcze wracając do pytania pierwszego. Aleks, Norbert, Krzysiu Kubica i wielu, wielu tych zawodników, których dzisiaj wprowadzamy, no potrzebują czasu, będą robić pewne rzeczy, które dla nas wydają się oczywiste, ale one będąc na boisku i wchodząc w piłkę nie są tak do końca oczywiste i wprowadzając tak utalentowanych młodych chłopaków, jednak musimy się liczyć z tym, że będą robili rzeczy, no, których się nie spodziewamy, tak? To, to, to ma młodość do siebie, że jest taka no, nieobliczalna, jest wspaniała, ale też yy, niesie niekiedy za sobą takie sytuacje, więc oni się tego uczą, tak? I to jest jak gdyby nasze ryzyko klubu całościowo, że dajemy szansę tym młodym zawodnikom, oni to, oni to bardzo szanują i doceniają, że mogą się rozwijać i ta droga jest jedyna, jaka może być i po prostu jedyna, jedyne wyjście, żeby to się nie pojawiało, to jest, to są mecze, to są treningi, to jest analiza i pokazywanie innych rozwiązań niż te, które niekiedy podejmują ci chłopcy na boisku.
Dziękuję. Kolejne dwa pytania są od pana Michała Zichlarza ze Sportu. Zaskoczył trener wyjściową jedenastką, stąd decyzja o zostawieniu na ławce Wiśniewskiego czy Manneha, a desygnowanie do gry młodzieżowców.
Jedenasty decyduje zawsze pomysł na zespół przeciwny, z którym gramy, ale również i dyspozycja całego tygodnia treningów, a w szczególności mecz, meczy kontrolnych. I myślę, że mecz z Trenčínem oraz mecz ze Slovanem dał nam dużo materiału i ci zawodnicy wygrali poprzez dyspozycję, szczególnie w meczach kontrolnych, swoją szansę na dzień dzisiejszy, że dzisiaj wyjdą w pierwszym meczu. Ale też często podkreślam, że wybierając mecz mamy pomysł na pierwszą połowę, ale i na drugą. I takie dzisiaj podjęliśmy decyzje odnośnie wyjść tych zawodników i one summa summarum się sprawdziły, chociaż no wiadomo, zawsze tak naprawdę brakuje tej kropki nad i, czyli trzech punktów.
Jest trener zadowolony z wyniku, czy jest niedosyt?
Patrząc na mecz dzisiaj, to czego mi najbardziej brakuje, to kibiców, bo myślę, że dzisiaj pełny stadion, mecz z poznańskim Lechem yy, i mecz, który oglądaliśmy, byłby całkiem inny, jakby nasz stadion był pełny, jakby był doping. I tego mi najbardziej brakuje, powiem szczerze, bo czekamy na takie spotkania, na takie emocje i myślę, że ten mecz byłby jeszcze zdecydowanie szybszy, intensywniejszy i jak mogę powiedzieć, to czego mi brakuje, to właśnie tego i mam cichą nadzieję, że jak będzie wszystko dobrze, to, to jeszcze zagramy w niedługich meczach, za, za niedługo przy pełnym naszym stadionie.
Dziękuję bardzo trenerze za udział w konferencji.
Dziękuję bardzo.